Ojoj, chyba muszę zafarbować włosy, bo one już totalnie nie ogarniają, a farbowałam ile? Trzy tygodnie temu. O, dobra. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj do Was przychodzę z T B R-em październikowym, w którym powiem Wam, jaki jest motyw przewodni na ten miesiąc i jakie książki planuję przeczytać. Także jeżeli jesteście ciekawi, jakie pozycje znajdują się tutaj u mnie na kolanach, to zapraszam Was dalej do oglądania. Ja wiem, że ten film powinien pojawić się tak, myślę, że pod koniec września, <laughs> a nie praktycznie w połowie października. <laughs> Więc pocieszam się tym, że lepiej późno niż wcale. <laughs> W każdym razie dzisiaj powiem Wam, jakie książki chcę przeczytać i jaki jest motyw przewodni na najbliższe tygodnie, na najbliższe dni. Więc jeżeli będziecie chcieli wziąć też w tym udział, to jak najbardziej zapraszam. Także ja już w sumie może bez zbędnego przedłużania pokażę Wam te książki i nie będę się już tłumaczyła. Mea culpa, obiecuję, w listopadzie się poprawię i myślę, że wrap-up wrześniowy i październikowy y, połączę razem, bo mam w planach też reading vlogi, dwa już nagrane, czekają na montaż, także dobra, okej, bo to nie jest temat przewodni tego filmu. Ten T B R będzie się składał jakby z części y, takiej bardziej recenzyjnej, czyli książek, które ostatnio do mnie przyszły i z którymi będę nagrywała reading vlogi, o których będę Wam mówiła, i książek, które dopasowałam do motywu przewodniego tego miesiąca i jedno z drugim jakby się nie łączy, ale to już zaraz zobaczycie. Pierwszą książkę, którą tutaj mam, jest to książka, którą ja chyba czytałam już w sierpniu. W sierpniu albo w lipcu. Wydaje mi się, że w sierpniu. I teraz robiłam reread i nagrywałam reading vloga troszeczkę innego niż zazwyczaj, ale zobaczycie wszystko, jak się pojawi na kanale. W każdym razie jest to czwarty tom Zapomnianej Księgi Pauliny Hendel, czyli Wysłannik. Ja o tej książce więcej Wam mówię w tamtym filmie, więcej Wam pokazuję, a dlaczego tamten reading vlog będzie inny od innych? Co to w ogóle za konstrukcja? <laughs> W każdym razie tak, tutaj jest czwarty tom, ja go skończyłam czytać w poniedziałek, czyli już w październiku, więc jakby no załączam go do tego T B R-u, żeby się jakoś podbudować, że już jakąś książkę przeczytałam w tym miesiącu, bo wrzesień to był totalny zastój czytelniczy. Myślałam, że wszystko będzie szło mi tak gładko, ale no niestety. W każdym razie tak, to jest pierwsza książka, która znajduje się właśnie w tym T B R-ze i z tyłu obok innych cudownych i wspaniałych osób jestem patronką właśnie tej części. Mega się cieszę, że mam taką możliwość, miałam taką możliwość, właściwie mam, e, <laughs> patronować tej pozycji, bo ten tom to jest po prostu hit nad hitami i przypuszczam, że osoby, które już wcześniej czytały Zapomnianą Księgę, teraz po tylu latach powracając do tej historii mają takie same ciarki, jak w momencie, kiedy właśnie czytały tę pierwszą trylogię. I kolejna książka, która jest do recenzji, z którą będzie reading vlog na tym kanale, jest to pozycja Wiktora Paskowa, Ballada o lutniku. Jest to pozycja, która porusza temat dojrzewania, dojrzewania chłopca. Ja czytałam wiele pochlebnych opinii na temat tej właśnie książki, więc już nie mogę się doczekać, zwłaszcza że to jest jedna chyba z najcieńszych książek w tym T B R-ze, I liczę, że ogarnę ją jakoś w weekend, nagram też takiego bardziej weekendowego reading vloga, bo już dawno takiego nie było, raczej ostatnio strasznie mi się rozciągają te reading vlogi. Niemniej jednak tak, jestem bardzo ciekawa tej pozycji, ponieważ tutaj też jest poruszony temat y, pamięci, która zapisana jest w przedmiotach i mam dużo oczekiwania względem tej pozycji, bo ostatnio jakie książki czytam od wydawnictwa poznańskiego, to one wszystkie są naprawdę świetne i mega, mega zaciekawiła mnie właśnie ta historia, ale też Wam nie chcę tutaj zbyt wiele zdradzać, po pierwsze dlatego, że jeszcze tej książki nie czytałam, a po drugie dlatego, że no będzie reading vlog, więc tam chciałabym Wam też przeczytać i opis, i no podzielić się swoją opinią, także tutaj tylko pokazuję i tyle. Kolejna i ostatnia książka, która też jest w tej grupie do recenzji, jest to książka... <laughs> Właśnie mi wypadła. Jest to książka Elif Shafak dziesięć minut i trzydzieści osiem sekund na tym dziwnym świecie. Ja widziałam, że już sporo osób na YouTubie i na Bookstagramie, czyli na Booktubie i na Bookstagramie czyta tę pozycję. Ja jeszcze nie zaczęłam i jest to no, jedna z grubszych książek, którą planuję przeczytać w tym miesiącu. <clears throat> Ale jak zobaczyłam łamanie w środku, to nie jestem aż tak bardzo przerażona przez ten zastój czytelniczy we wrześniu. W każdym razie ja już o tej książce co nieco Wam mówiłam przy ostatnim reading vlogu, bo rozpakowywałam paczkę i czytałam Wam ulotkę, która była dołączona właśnie do tej paczki. Słyszałam, że jest to przewspaniała, ciepła, przepiękna historia i też dość niespotykana. I ponownie, tak jak przy poprzedniej pozycji, jest to książka wydawnictwa poznańskiego. Mam dużo oczekiwania, bo póki co na żadnej z książek się nie sparzyłam. Wszystkie idealnie pasowały do mojego gustu czytelniczego, właśnie książki mi spadają. <laughs> I to, że ta książka jest przepięknie wydana, to chyba nie muszę zaznaczać, bo chyba wszyscy to widzimy. I to tłoczenie tutaj, och, to jest mistrzostwo. W każdym razie tak, to są książki, które do mnie przyszły, z którymi będą reading vlogi, które nie są jakoś połączone z motywem przewodnim tego miesiąca, ale przeczytać je muszę i coś więcej Wam o nich powiedzieć. Zresztą to są książki, które niedawno miały swoją premierę, bo Ballada o lutniku i Wysłannik to są premiery z września, dokładnie trzydziestego września. I Elif Shafak, hmm, ona będzie miała swoją premierę, czy już miała? Ale wydaje mi się, że będzie miała chyba czternastego października. Hmm. Zastanawiam się. Właśnie y, zleciały te książki, <laughs> na kanapie leżą i tak zrobiły takie <laughs> e, tak, także to wszystko, ale nie wszystko, co planuję przeczytać w najbliższym miesiącu. Jeżeli chodzi o motyw przewodni października, to dwa lata temu organizowałam z Gosią z Tu Czytam Wiktober. To było dwa albo trzy lata temu, w każdym razie no jakiś czas temu organizowałyśmy Wiktober i myślałam, że co roku będę powtarzała, bo uwielbiam książki wiktoriańskie. Jak mnie oglądacie, to na pewno o tym dobrze wiecie. I tak myślałam, że w tym roku też będzie Wiktober, ale podeszłam też do swojej półki jakoś tak w sierpniu, W, no nie, przed wakacjami, dobra. Podeszłam do swojej biblioteczki, spojrzałam na te książki i stwierdziłam, że chciałabym ten motyw przewodni jakoś troszeczkę zmienić, troszeczkę go poszerzyć. I wiem, że Gosia z Tu Czytam nagrała swój T B R na wiktoriański październik, wiem, że też Rothan nagrał taki film, także ja na dole w opisie umieszczę Wam linki do ich filmów, bo na pewno kiedy zobaczycie ich filmy, więcej dowiecie się na temat całej akcji i będziecie mogli też wziąć udział, także tak, wszystko znajduje się w opisie. A jeżeli chodzi o mój motyw przewodni, to ja po prostu stwierdziłam, że październik będzie takim miesiącem bardziej klasycznym. I to w takim ogólnym znaczeniu, żeby nie skupiać się na epoce wiktoriańskiej, tylko po prostu sięgnąć po jakieś takie pozycje, które można nazwać klasykami, a wiadomo, że jest to termin bardzo, bardzo, bardzo obszerny i wybrać sobie książki, które od dłuższego czasu już są na tej naszej biblioteczce i zawsze szukamy jakichś takich bodźców, które nas zachęcą do tego, żeby sięgnąć konkretnie po te książki. Ja wybrałam sobie trzy pozycje i to jest bardzo optymistyczna wersja, jeżeli chodzi o moje czytanie, bo są to grube pozycje i jak widzieliście poprzednie książki, no jedną już przeczytałam, jedna jest krótka, a trzecia jest gruba, więc nie wiem, jak mi pójdzie to czytanie w tym miesiącu, ale trzeba być dobrej myśli. Także tak, jeżeli chodzi o pierwszą książkę, którą tutaj mam, to ona akurat idealnie będzie pasowała do wiktoriańskiego października, więc w sumie też dopasowałam trochę ten T B R do tego, o czym mówi Gosia, czy, czy też właśnie Kuba Rothan. E, mianowicie jest to książka Lokatorka Wildfell Hall, e, Anne Brontë. Ja miałam tę książkę już w T B R-ze hmm, <laughs> chyba w tym roku, chyba w tym roku planowałam ją przeczytać. Oj, ale się ciemno zrobiło i teraz jestem jakoś dziwnie oświecona. Dobra, już mniejsza z tym. W każdym razie planowałam tę książkę już przeczytać w tym roku, ale jakoś mi nie wyszło. Nie wiem, czy nie, czy nie było to na T B R lutowy? Nie, nie, nie będę teraz szukała w swojej pamięci, bo jest rano, jestem przed pracą, więc ta moja pamięć jeszcze szwankuje. W każdym razie tak, to jest pierwsza książka, którą planuję przeczytać i ona idealnie pasuje do tego wiktoriańskiego miesiąca, a no bo jakby Anne Brontë jest wiktoriańską pisarką. Ono oczywiście bawię się w Kapitana Obviously, jakby to co oczywiste mówię cztery razy. <laughs> Dobra, także tutaj mamy lokatorkę Wildfell Hall. Ja od dłuższego czasu chciałam tę pozycję przeczytać, bo słyszałam, że obok Shirley jest to bardzo dobra pozycja. Jeżeli chodzi o Villette, to ostatnio troszeczkę, nawet nie troszeczkę, zawiodłam się na tej pozycji, bo myślałam, że będzie naprawdę świetna, że się zakocham, że to będzie moja nowa miłość, jeżeli chodzi o siostrę Bronte. A no niestety zawiodłam się i to tak bardzo, bardzo. Ale jeżeli chodzi o lokatorkę To też mam spore oczekiwania i myślę, że może być to miłość od pierwszego wejrzenia. Jest to chyba jedna w ogóle z krótszych książek, które tutaj z tyłu się znajdują, bo Villette była dłuższa, chyba jest najdłuższa, najgrubsza, najdłuższa. No. Także to jest pierwsza pozycja i teraz już przechodzimy do tej takiej bardziej rozbudowanej części, bo od dłuższego czasu chciałam przeczytać Fiodora Dostojewskiego Zbrodnię i karę. Ja tę książkę czytałam w liceum. Nie pamiętam, czy przeczytałam ją całą, czy tylko fragmentami, no bo wiadomo, matura, język polski. Ja akurat byłam taką uczennicą, że za lekturami no, nie przepadałam. Jeżeli moja pani z języka polskiego mnie ogląda, przepraszam, ale więcej potrafiłam niekiedy wyciągnąć ze streszczeń i więcej pamiętałam niż z lektury, którą przeczytałam. <laughs> I na studiach wiem, że czytaliśmy fragmenty i Zbrodni i Kary, i Mistrza i Małgorzaty. Mistrz i Małgorzata chyba na teatrologii, a Zbrodnię i Karę chyba na literaturoznawstwie. No mniejsza z tym. W każdym razie pamiętam, że fragmenty czytałam i pamiętam, że w ogóle to była jako lektura u mnie też na studiach. Ja czytałam albo całość, albo fragment. Prawdopodobnie nie czytałam całości i teraz mi to po prostu dużo fragmentów gdzieś tam śmiga w pamięci, więc stwierdziłam, że październik to jest idealny moment na to, żeby sobie odświeżyć tę historię, żeby ją przeczytać na nowo, żeby przeczytać ją teraz, w momencie, kiedy mam już inne doświadczenie, inne podejście do książek, inną dojrzałość czytelniczą. Och, tak to wzniośle zabrzmiało. <laughs> Ale coś w tym jest. Powiem Wam, że niektóre książki, które teraz czytam, kiedyś nie wydaje mi się, że mogłyby mi się spodobać, a dzisiaj odnajduję w nich nowy sens i myślę, że właśnie Zbrodnia i kara będzie jedną z takich pozycji. Jak widzicie, to nie jest książka wiktoriańska, ona kompletnie nie pasuje do tych właśnie tematów Wiktoberu, więc stwierdziłam, że skoro chcę ją przeczytać, to poszerzę sobie właśnie jakoś ten motyw przewodni na ten miesiąc. I ostatnia książka, która tutaj znajduje się na moich kolanach, jest to książka, która bardziej pasuje mi pod tym względem, że jest ona po prostu idealna na ten czas przedhalloweenowy. Tak, czyli taka bardziej, wiecie, no, spooky, że tak powiem. Widziałam teraz na zagranicznym YouTubie, że bardzo dużo booktuberów dodaje T B R-y, takie spooky T B R-y z jakimiś tam duchami, z mrokiem i w ogóle. Pomyślałam, że to jest fajny motyw i mogłabym go wykorzystać za rok, bo ja nie czytam wiele takich książek, więc chciałabym poszerzyć jakby swoją wiedzę. Ale dobra, w każdym razie ostatnią książkę, którą tutaj mam, bo oczywiście odbiegam od tematu, jest to książka Brama Stokera, czyli Dracula. <laughs> Ja już od dłuższego czasu tę książkę mam na swojej półce i oczywiście zastanawiałam się, czy nie wziąć upiora y, opery. Tutaj jest. O, tu. Motyw jest taki, że ja naprawdę chciałabym te książki wszystkie przeczytać, bo one wszystkie są tak cudowne, wszystkie tak dobrze pasują właśnie na ten czas jesienny. Nie wiem, czemu ja tak tę książkę trzymam. Co, co się tu dzieje?
<laughs> Także słuchajcie, ja w ogóle jestem tak podjarana tymi książkami, które sobie wybrałam i chciałabym właściwie teraz usiąść i zacząć czytać i nic innego nie robić. To jest w ogóle jakby moje marzenie ostatnich kilku dni, bo ja cały czas widzę ten T B R i ja widzę, jakie tu są dobre książki i ja widzę, jak te książki idealnie pasują do tego miesiąca, do tej atmosfery jesiennej, do tego deszczu za oknem, do tej szarości, do tych przepięknych brązowo, zielono, pomarańczowych liści. Dobra, odpływam. Wiem, że totalnie odpływam. Ja jestem typowym marzycielem i romantyczką i tak, to mi się bardzo często zdarza, tylko zazwyczaj nie mówię tego na głos, ale <laughs> ale po prostu oh, już się nie mogę doczekać. I pewnie jak skończę te książki, które mam do recenzji i będę miała czas, żeby czytać właśnie te, które sobie wybrałam na T B R, taki swój wewnętrzny, to pewnie zacznę się zastanawiać, od której książki zacząć, bo będę chciała czytać wszystkie trzy naraz. I będę musiała wybrać, także tak. Dobra, odkładam książkę i jeżeli chodzi o maraton na ten miesiąc, bo ja prawdopodobnie już o tym mówiłam w ostatnim reading vlogu, ale powtórzę tutaj, no bo to jest T B R, więc jakoś tak to jest też bezpośrednio związane. Ja od jakiegoś czasu, od, od jakiegoś czasu, od wakacji, <laughs> wakacje i we wrześniu organizowałam maratony czytelnicze, które były organizowane w piątek, sobotę i niedzielę. Najczęściej był to ostatni weekend miesiąca i były to maratony związane z motywem przewodnim danego miesiąca. I ja bardzo chciałam zorganizować taki maraton właśnie w październiku, ale jest jeden ważny, wydaje mi się dość istotny problem. Mianowicie praktycznie w każdy weekend jestem gdzieś i nie ma mnie w domu, więc po prostu nie będę miała możliwości, żeby nagrać taki reading vlog w spokoju i żeby dużo czytać, bo przy takim maratonie no zazwyczaj się więcej czyta niż normalnie, poświęca się na to więcej czasu. Sorry, to budzik, że powinnam już skończyć gadać i usiąść do montowania filmu przed, czekajcie, ostrość, i pomału przejść do montowania tego materiału przed pracą. W każdym razie, na czym ja skończyłam? Na maratonie. I bardzo bym chciała i prawdopodobnie następny weekend, czyli szesnasty, siedemnasty, osiemnasty będę w domu, ale w sobotę idę na urodziny wujka i szesnastego, szesnastego tak, w piątek jestem w pracy do dwudziestej, więc jakby sami widzicie, wydaje mi się, że po prostu nie miałoby to sensu, no chyba że ten maraton trwałby tylko w niedzielę, to znaczy, że byłby to taki dwudziestoczterogodzinny maraton, ale wydaje mi się, że wtedy udałoby mi się przeczytać maks jedną książkę <clears throat> i to też w bardzo optymistycznej wersji. Możecie napisać mi w komentarzu, czy bylibyście zainteresowani takim maratonem jednodniowym, gdzie czytalibyśmy klasyki właśnie tylko w niedzielę. Nie wiem, czy to jest dobra opcja, bo na pewno większość z Was w poniedziałek idzie do szkoły, do pracy, na uczelnię, więc dajcie mi znać, co o tym myślicie, czy to jest dobry pomysł, czy po prostu w tym miesiącu odpuszczamy maraton, a w następnym miesiącu już na spokojnie sobie zorganizujemy też tematyczny maraton, który będzie powiązany właśnie z tym, co zaplanowałyśmy.
E, na listopad. Tak mówię w liczbie mnogiej, bo nie będzie to tylko i wyłącznie mój maraton, pff, nie maraton, tylko mój T B R. Ale o tym dowiecie się więcej w listopadzie. Dobra, kochani, także ja się już nie rozgaduję, bo ten filmik miał być o wiele krótszy, a wyszło jak wyszło, jak zawsze. <laughs> W ogóle nie jestem zaskoczona, ale cieszę się na ten T B R, bo znowu mam takiego motywacyjnego kopa do czytania, bo gdzieś jak sobie je położę na widoku, to wtedy te książki tak na mnie patrzą wszystkie i tym wzrokiem mnie mrożą <laughs> i mówią mi cały czas: zacznij mnie czytać, zacznij mnie czytać, zacznij mnie czytać. <laughs> Tak to wygląda. W moim przypadku, to znaczy T B R-y, które sobie organizuję, które nagrywam i o których mówię, powodują, że chce mi się czytać i że pamiętam o tym, co powinnam czytać. Tak to na mnie działa. Nie wiem jak na Was, ale na mnie tak. Dobra, kochani, także koniecznie piszcie w komentarzach, co planujecie przeczytać w październiku, czy przyłączycie się do mojego T B R-u klasycznego, chyba tak mogłabym go roboczo nazwać. W każdym razie piszcie też w komentarzach, czy bylibyście zainteresowani tym maratonem niedzielnym, bo tak jak Wam powiedziałam, ja sama po prostu nie wiem, co z tym fantem zrobić, bo z jednej strony bardzo bym chciała, a z drugiej strony no nie wiem, czy bylibyście zainteresowani takim jednodniowym maratonem. Dobra, kochani, także ja teraz biorę kartę, szybko zabieram się za montowanie, żeby ten film mógł się pojawić dzisiaj o godzinie siedemnastej i żebym mogła to wszystko zrobić jeszcze przed pracą. Także trzymajcie mocno kciuki, żeby mi się udało. Jeżeli go oglądacie w czwartek, to znaczy, że mi się udało. Także trzymaliście mocno i dobrze kciuki, kciuki. Jakoś to dziwnie zabrzmiało. Także ja dziękuję Wam najmocniej za oglądanie, czekam na Wasze komentarze. Trzymajcie się ciepło, dużo zdrówka i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Pa!